Sami tego chcieliście. Kolejnych czterech bohaterów Gry o Tron zostało wrzuconych w ankietę. No i tym razem, czekając na Wichry Zimy, zajmiemy się Barristanem Selmym, Barristanem Śmiałym. Co go czeka w kontekście Wichrów Zimy, gdzie znajduje się właśnie przed tą książką. Ja jestem Grzegorz, wy jesteście na 300Kultura jak zawsze. No i gorąco zapraszam. Dobrze wiemy, że w odróżnieniu od serialu, gdzie wątek Barristana został zakończony w Meereen, gdzie w walce z synami Harpii u boku Szarego Robaka, no Polek, tam była super walka, jedna z lepszych scen batalistycznych, taka 1 na 1 właśnie w całym serialu, no ale ten wątek został zamknięty. Wydaje się, że można było podciągnąć trochę ten temat Barristana, on by był naprawdę niezłym doradcą dla Daenerys, no ale uznano, że nie jest potrzebny. Szkoda, moim zdaniem to było zbyteczne, można było to lepiej rozwinąć. No ale różni się to od tego, co jest w sadze, bo tam na zakończenie przed Wichrami Zimy Barristan Selmy nadal żyje, ma się dobrze, aczkolwiek nie do końca. Barristan zostaje bowiem w Meereen, które jest opuszczone przez Daenerys, która gdzieś tam już pojmana jest przez Khalasar, nie ma Drogona. Miasto jest oblężone przez armię Yunkai, innych tam sojuszników z Zatoki Niewolniczej, jest jakaś zdrada oczywiście. No i Barristan z jednej strony wie, że miasto może wytrzymać, ma grube mury, może się przez jakiś czas bronić, ale z drugiej strony wie, że to oblężenie nie może trwać w nieskończoność, że siły nieprzyjaciela, który gdzieś tam według wyliczeń ma około 90 tysięcy osób, słonie, statki, tak, miasto jest otoczone praktycznie z każdej strony, no że to oblężenie nie może trwać wiecznie i że prędzej czy później miasto padnie, no bo raz, że obrońców jest po prostu mniej, to oni są też przetrzebieni tam przez tą zarazę, a dwa, że jednak przeciwnicy mają machiny oblężnicze, więc nawet te grube mury tak czy siak w końcu muszą zostać skruszone i w tym miejscu Barristan decyduje się na dość śmiały manewr. Z ujawnionych do tej pory przez Martina rozdziałów Wichrów Zimy, gdzie Barristan Selmy jest jednym z narratorów, więc no to już samo przez się mówi o tym, że będzie jedną z ważniejszych postaci, co wcale nie znaczy oczywiście, że nie zginie, no bo to jest Martin, to jest Gra o Tron, to jest Pieśń Lodu i Ognia, tam możesz być powem, nie ma żadnego znaczenia dla historii, ale jakby jego umiejscowienie jest ważne, no bo z jego oczu, ale nie tylko, będziemy obserwować to oblężenie Meereen i to, co się będzie działo podczas bitwy. A manewr Barristana jest taki, żeby zaskoczyć rywala, który tam oczywiście sobie oblega miasto, ma czas, nigdzie mu się nie spieszy. Wydaje się, że sytuacja Yunkai i tych sojuszników wszystkich, którzy tam się stawili, drugich synów także, którzy zdradzili, prawda, Brązowy Ben, no jest dogodna. Oni nie muszą na gwałt atakować, nie muszą niczego robić, mogą spokojnie poczekać. Oczywiście to jest tak w teorii, bo też nie wiadomo, co jest Dany i nie wiadomo, gdzie ona przebywa, oni nie wiedzą. I czy na przykład nie przybędzie na odsiecz z Drogonem i z całym Khalasarem. Ale na potrzeby tej rozmowy zakładamy, że Dany jednak w tej bitwie uczestniczyć nie będzie. Ona jest w innym miejscu, jej udziałem będą inne zdarzenia i jakby ją wykluczamy z tej historii. I dlatego też patrząc na to, jaki pomysł ma Barristan, wydaje się z jednej strony, że to jest misja samobójcza, a z drugiej, że może coś w tym być. Selmy pod osłoną nocy bierze bowiem konnych i wyjeżdża na spotkanie przeciwnika. Wyjeżdża na spotkanie przeciwnika, a tym samym, co jest taką zasłoną dymną, gdzieś tam z murów schodzą nieskalani w liczbie 5000, 5000 zostaje jeszcze na murach, żeby tam ułożyć swoją linię. Barristan oczywiście naciera na rywala i tu ważna sprawa, bo w Yunkai dowodzenie armią jest przemienne. Nie ma jednego dowódcy, który mógłby w danej chwili wydać rozkaz. Tylko właśnie te dowodzenie się zmienia i tak jakoś wynikło, że w momencie, kiedy Barristan rusza do ataku, armią Yunkai dowodzi 17-letnia dziewczynka. Jest też następuje ta zmiana dowodzenia. Cały ten łańcuch jest jakby taki bardzo niestabilny i <clears throat> mało, mało wydajny. I to wszystko sprawia, że ta szarża, której celem jest zniszczenie jednego z trebuszy, a tak naprawdę to jest dywersja, no przynosi spodziewany skutek. Nie ma odpowiedzi, nie formują się szyki, nieskalani także mogą uderzyć z flanki, a jakby tego wszystkiego mało, no to nastaje świt, prawda? Trochę są nasze armie oblężnicze oślepione, a do zatoki wpływa, na białym koniu chciałoby się powiedzieć, Victarion. Victarion, więc też niespodziewany sojusznik, który tam robi swoje, więc pojawia się ważna postać, Barristan i jego siły mają przewagę, no a armia oblężnicza znajduje się w rozsypce, znajduje się w popłochu, a dodatkowo jeszcze na stronę Dany przechodzą Plewy na wietrze, tam oczywiście brązowy Ben potem mówi, że ej, no tak naprawdę zawsze byłem człowiekiem Daenerys, wiecie, to, że wtedy przeszedłem na stronę rywala, to była taka zagrywka, że niby tam będę robił taką krecią robotę, a tak naprawdę cały czas byłem z Daenerys. No i tutaj zaczyna się najlepsze, no bo jakby cały czas radzimy nad losem Barristana, który wyjechał na tą walkę jakby jako dowódca tej szarży na Srebrzystej, czyli na klaczy Daenerys i jest otoczony właściwie ludźmi z Meereen, synami Harpii, którzy okej, walczyli za miasto, byli w stanie powiedzmy poświęcić coś za to, by to miasto nie upadło, ale oni nie mają interesu żadnego w tym, żeby jakby utrzymać ten stary porządek Daenerys, stary nowy porządek Daenerys. Raczej, żeby wrócić do porządku sprzed jej przybycia, sprzed jej panowania. Więc jeśli siły Meereen wygrywają, no to nadarza się również bardzo dobra okazja, żeby dziadka się pozbyć. I może się okazać, że ta taktyka i ten pomysł Barristana, który właśnie poprzez to, że wziął Srebrzystą i na niej wyjechał w pole, żeby jakby przypomnieć ludziom, za kogo walczą, bo Daenerys nie było, no ale żeby cały czas jakby ta ciągłość władzy istniała, może okazać się dla niego samobójcza, bo może przypomnieć ludziom, przeciwko komu także chcieliby się zwrócić. I to jest ryzykowne i jest, wydaje się, jedna z takich opcji bardzo prawdopodobna, że Barristan już na samym początku wichrów zimy, podczas tego oblężenia Meereen, podczas walki o miasto, po prostu zginie. Po prostu zginie jeszcze przed powrotem Daenerys, gdzieś tam właśnie na polu bitwy. To by też się wiązało bardzo fajnie z pewną przepowiednią, z pewnymi słowami, które usłyszała sama Daenerys. To by fajnie właśnie korespondowało z tą wizją z Domu Nieśmiertelnych, kiedy Daenerys widziała człowieka, który jest ciągnięty, zakrwawionego człowieka, który jest ciągnięty przez białego konia. No pasuje jak ulał, oczywiście to jest tylko spekulacja, ale wydaje się, że gdzieś te klocki się całkiem fajnie zazębiają i w tym układzie śmierć Barristana naprawdę jest możliwa i wydaje się, że gdyby zginął w tym momencie, no to też Martin jakby nie miał sobie nic do zarzucenia. Druga opcja, jeśli nie śmierć oczywiście, no to przeżycie Barristana tej bitwy i jakby powrót Daenerys i dzieją się dalej rzeczy. Tylko mamy jeszcze już Westeros, mamy za wąskim morzem Aegona, który wylądował w końcu burzy, szykuje się do ataku na Królewską Przystań, do przejęcia Żelaznego Tronu, podając się oczywiście za Aegona, za prawowitego spadkobiercę tronu. No i pytanie, czy tutaj nie pojawią się u Barristana jakieś takie wątpliwości. Bo z jednej strony ma Daenerys, której przysięgał, Aczkolwiek wiemy, że Barristan służył już nie jednemu królowi i nie jednemu władcy i za niejedną osobą podążał. No a potem jakby przechodził na kolejne, oczywiście nie poprzez zdradę, tylko działy się rzeczy, na przykład umierał król, albo ktoś go z tej służby wyrzucał. Do Daenerys przyszedł sam, został przyjęty, jest jej doradcą. Więc opcja, w której on ją zdradza właśnie na korzyść Aegona, który, ta plotka zresztą może przecież pójść, jest prawowitym następcą tronu, przynajmniej tak się w tej chwili wydaje. Bo to oczywiście może być ten fake Aegon, tak? Tak jak to mówi jedna z teorii, czyli tak naprawdę Blackfyre. No pytanie, czy Barristan mógłby zmienić stronę? Czy zostać wierny Daenerys, która zakładam, że jakoś będzie powoli w szaleństwo się pogrążać. To nie będzie takie przejście, jak było w serialu, gdzie stało się, jest szalona. Okej, ja dalej utrzymuję, że ta podbudowa nie była tak dobra, jak być powinna. A tu może to zostać lepiej pokazane i okej. A przecież wiemy, że Barristan cały czas powtarzał Daenerys, żeby nie była taka jak ojciec, żeby jest inna i że dlatego od Aerysa odwracali się ludzie. Więc możliwe, że gdyby dostrzegł takie te objawy szaleństwa, pewnych takich niespójności umysłowych u Daenerys, to mógłby się zwrócić właśnie w stronę Aegona. Pytanie, w jaki sposób to by się mogło stać, bo to, że jakaś plotka dojdzie do Barristana, to jeszcze nie oznacza, że on by dał w nią wiarę i uwierzył i pognał do Westeros, by tam służyć młodemu Gryfowi, by tam służyć Aegonowi. I jest taka teoria z Septą Lemore, która według różnych podań może być słynną Asharą Dayne, która miała popełnić samobójstwo, a która była panią serca Barristana Selmiego. I ona jest teraz właśnie w obozie młodego Gryfa, w obozie Aegona. I gdyby tak doszło do spotkania tych dwóch osób, to ja jestem sobie w stanie wyobrazić, że ta Septa Lemore, czyli Ashara Dayne, bo umówmy się, dalej nie znaleziono jej nigdy ciała, więc pogłoski o samobójstwie to jest jedno, ale realne znalezienie ciała i potwierdzenie tego to jest dwa. No ale zakładając, żeby się spotkali, to czy Barristan nie uwierzyłby dawnej swojej miłości, że oto właśnie jest prawdziwy Aegon i za nim podążamy, tak? To jest ten człowiek, któremu warto dać kredyt zaufania, nie Daenerys, bo pierwszeństwo jest właśnie za Aegonem. I gdyby tak się stało, to też fajnie by korespondowało z inną przepowiednią, która już się pojawiała wcześniej w sadze, a mianowicie to, że Daenerys zostanie zdradzona za miłość. I tutaj można powiedzieć, że wcześniej to już nastąpiło, bo mieliśmy Joraha. Tylko że Jorah ją raczej zdradził za pieniądze i za obietnicę wybaczenia i możliwość powrotu do Westeros. A tutaj mamy opcję z miłością. I wcale nie chodzi o to, że ktoś Daenerys kochał i na tej podstawie ją zdradził, tylko chodzi o miłość właśnie Barristana do Ashary Dayne. Gdyby to się okazało naprawdę Gdyby to się okazało, że to jest właśnie ona, że to jest ona, Septa Lemore, to jest właśnie Ashara Dayne, to wtedy Barristan jakby na kanwie miłości do tej swojej starej kochanki mógłby przejść na drugą stronę i to by była ta zdrada za miłość. Wszystko to oczywiście odbywa się w cieniu tego, czy Aegon naprawdę jest Targaryenem i naprawdę jest spadkobiercą tronu i synem Eli i Rhaegara, czy jednak jest Blackfire'em i jest swego rodzaju uzurpatorem, co oznaczałoby, że jednak Daenerys jest wyżej w tych prawach do tronu i to jej się żelazny tron należy. Ale jeśli mam być szczery, to wydaje mi się, że Barristan nie zdradzi Dany. Nie zdradzi Dany, aczkolwiek nie ukrywam, że też taka opcja mi zaświtała, że na przykład Daenerys długo do Meereen nie wraca. No i Barristan uznaje, że ona nie żyje. Po prostu nie ma żadnych wieści, mija jakiś czas, Daenerys się nie odzywa i mógł uznać, no okej, nie wraca, więc teraz muszę jakby pójść inną ścieżką, no bo pani, której służyłem, która miała prawowite jakby opcje do tego, żeby wejść na tron, no jej nie ma. No i co teraz? No i wtedy to by nie zostało uznane za zdradę, przynajmniej z punktu widzenia Barristana. Więc tych opcji dotyczących Selmiego jest kilka, jeśli chodzi o Wichry Zimy, takie te właśnie początkowe rzeczy. Jeśli ja miałbym wybierać, to moim zdaniem on pod Meereen podczas tej bitwy wygranej, no, przybywa Victarion, siły Yunkai i ich sojuszników się cofają i mimo tego, że ich siły były przeważające, no to jednak Meereen wygrywa, bo ma lepszych dowódców, lepszą armię, też przechodzą ludzie na ich stronę, więc tutaj może wszystko świadczyć za nimi, ale to będzie takie dla Barristana słodko-gorzkie zwycięstwo, bo o ile odeprą ten atak, no to on jednak nie przeżyje. Przynajmniej tak mi się wydaje, że to by było takie w stylu Martina, a Barristan w takim też chwalebnym anturażu, co fajnie, bo przynależy właśnie rycerzowi jego stanu, mógłby podczas swojej ostatniej misji zginąć. I to wydaje się, z jednej strony wydaje się oczywiste, wydaje się, że to wszystko współgra, ale to znowu jest Martin. Więc tutaj trzeba brać poprawkę, aczkolwiek no rozpoczęcie książki właśnie od oblężenia Meereen i śmierci jednego z bohaterów, no to jest coś, co na pewno nieźle by Wichry zaczęło, bo jak wiadomo, nic tak nie ożywia fabuły jak trup. Także tyle o Barristanie Selmim, z tego co już wiemy, z tego co już pojawiło się w rozdziałach i z tego co można mniej więcej wyspekulować. Za chwilkę pewnie na naszych kanałach pojawi się sonda, gdzie będzie można głosować na kolejną postać. Jak do tej pory był Davos, był Jaime, był Ashara Dayne, Arianna Martell, no i Barristan Selmy, także czekajcie na kolejną sondę, głosujcie, a kolejny odcinek, czekając na Wichry Zimy, pojawi się niebawem. Aha, no i pamiętajcie, wchodźcie na nasze kanały, Jest blisko 10 tysięcy na YouTubie. Nasze inne społecznościówki także prężnie się rozwijają, także wielkie, wielkie dzięki. No i co? Żegnam się z Wami. Cześć! Do zobaczenia.